Siemaneczko, witam was w szóstym odcinku Zagrajmy w Lufia. Jesteśmy teraz w starej grocie, już chyba trzecie piętro. Dobrze, idziemy. Idziemy tutaj na lewo, zobaczymy, czy możemy iść. Dobra. Idziemy w dół. Dobra. Same węże, czyli możliwe, że będzie jakiś wąż. Dobra, tutaj nic nie ma, idziemy na lewo. Dobra, dwie skrzyneczki, ciekawe, czy będą potwory, czy... To potwór, właśnie. Dobrze. O, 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 jaka fajna jakaś kaczka. Coś w tym rodzaju. Żuk, Pucci. Dobrze, żuka najpierw pokonamy po kolei, bez nerwów. Ojej, ej, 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 czemu tak? Trzy agi? Dobrze, jeden padł. Uderzenie. Dobrze. Dobrze, to zniszczmy te Pucci. Zobaczymy, czy na jeden strzał padnie, czy nie. Bo zabiera nam jakieś agility. To niedobrze. Bo to jest chyba nasza agility, to jest... O, dobrze, padł. Agility to zaraz zobaczymy, co to jest. Um, to dobra, nie myślałem, że to jest A P, ale jednak to nie jest A P. Czyli agility po prostu odbiera nam jakieś yy, zdolności. Dobrze. Udało nam się go pokonać. Potwór, a może jakiś itemek w końcu? Same potwory. Dobrze, najpierw pokonamy Pucci tego. Pucci. Ognia. Gwał ognia, tak? Czy jakoś tak, dobrze. Dobra. Padł. Jeden. Jeszcze wampa trzeba pokonać. Dobra. Atakujemy. Naruto ma jeszcze trochę H P, więc powinniśmy wytrzymać to bez problemu. Zawsze doświadczenia trzydzieści osiem, trzydzieści golda i coś otrzymano. Dobrze, masz bambus Jidy. Dobra, idziemy na górę. Dobra. O! I trafiliśmy na bossa. Dobra, bijemy bossa, ponieważ nie byłem przygotowany w sumie na, żeby eksplorować wszystkie, całkowicie te jaskinie. Więc pokonamy, no spróbujemy to przejść. Młody smok, zobaczymy, czy będzie trudny. Zapiszemy grę. F jeden, dwa. Dobra. Gryz. dwanaście. No to nie najgorzej w sumie. Dobra, dalej atakujemy. trzydzieści sześć, brawo. No. Dwa razy. Pierwszy boss był najtrudniejszy, a te już... Ech. sześćdziesiąt trzy, sto doświadczenia. Pokonujesz przywódcę. Dobrze, piętra. Następne piętro, też tak, rzeczy. Użyj napój, Naruto. Dobrze. Nie mam napoju na A P żadnego. Później sprawdzimy w sklepie, czy jakieś znajdziemy. Ale dobrze, na razie idziemy dalej. Start. Lecimy na nowe piętro.
B zero cztery F. Dobrze, zapiszmy grę. Niszczymy. Wszystko. Z. To potwór. Nie! No nie. Dobrze. Mamy jakieś trzy fajne potwory. Opancerzony koń. Ciekawi mnie, czy będzie trudny. Cóż, zaraz się dowiemy. Najwyżej. Nie, dobrze, pokonamy wszystkich raczej. Nie daliśmy. No dobrze, ja to może przyspieszę trochę. Tym razem. Dobrze, pokonajmy tego pancerzonego konia. Zobaczymy, czy poradzimy sobie już z nim. Tak, dobrze, już jeden potwór padł. Kurczę, trudna walka, tak. Ojej, jej, jej, padliśmy. Dobrze, wczytujemy. Nie będziemy porywać się. Jedno obrażenie. Nie, nie będziemy porywać się na takie potwory, ponieważ no, to nie jest dosyć. Masz opatrzność. Mamy do takie plus, że możemy zapisywać grę i potem wczytać najwyżej. Tu nic nie ma. I no po prostu nie jesteśmy jeszcze taką dobrą postacią. A tutaj można przyjść w każdym momencie naszej gry, więc spróbujemy po prostu to wykonać. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. O, mamy przywódcę piętra. Dobrze. Jest to król pająków. Zapisujemy grę. H P mamy dużo. Dobrze. A P nie mamy w ogóle. No ale cóż, tak bywa. A tak. Chwyt. Może jest. dziesięć H P. dziesięć H P to całkiem sporo. Mamy około sześćdziesiąt H P. Ale to też nie jest najgorzej. osiemnaście H P ładnie. Jeszcze jakiś przydałby się krytyk. Także czterdzieści H P. cztery H P nam skusił, ładnie. Całkiem, dobra. dwadzieścia, pięknie. Trująca chmura. Oj, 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 otruł nas, tak, ładnie. Miss, brawo. Nie trafił. dwadzieścia. Super. Ciekawi mnie, ile pięter będzie tutaj tak w ogóle. Już jest czwarte. Po tym bossie będziemy mieli już piąte piętro. I mam nadzieję, że na piątym to się już skończy. Chociaż zobaczymy. Bo już chyba parę ciekawych rzeczy nawet tutaj zdobyliśmy. Jeszcze ich nie próbowaliśmy nałożyć. I dopiero nało-, nie mo-, nie no, możemy, zaraz zobaczymy. Czy my w ogóle coś zdobyliśmy, czy nie? Sam jestem ciekawy już. Trochę czasu minęło. Tutaj już jesteśmy. Dużo ma H P ten król pająków. Już raz z nim walczyliśmy, ale ten możliwe, że jest... Chyba możliwe, że jest poziomowo trochę wyższy. Na razie mamy jeszcze trochę H P, więc możemy jeszcze chwilę walczyć z nim. Teraz już musimy dodać sobie H P. pięć H P skusił, ale nie no, nie będziemy ryzykować. I... Oj. I dodamy sobie H P. Napój. Brawo. Dobrze. Mamy plus trzydzieści życia. Coś takiego w tym rodzaju. Tak, trzydzieści życia. Używa trującą chmurę. Dobrze.
Mis. Jesteśmy odporni na takie ataki. Znaczy akurat się udaje. Dobrze, dwadzieścia H P poszło znowu. Szkoda, że nie widać właśnie ich życia i to by ułatwiło nam rozgrzy-, rozgrywkę na pewno. Ale przeżyjemy bez tego. Brawo! Naruto pokonał Króla Pająków. W sumie, kogo Naruto nie pokonał, no. Nie no, dobra. Ale nie no. Naruto uczy się ryzykowny. Pięknie. Mamy nową umiejętność, której nie użyjemy, ponieważ nie mamy A P. No ale cóż. Rzeczy. Ile mamy życia? trzydzieści osiem, ale tak. Yy, ekwipunek. Naruto. I załóż. Pała. Nie jest lepsza, bo nic nam nie wyskakuje. Tunika, tarczy brak, hełm, obręcz. A więc tak, nie mamy tarczy. To jest chyba minus. Specjalne. Licencja łowcy. Kamienie, licencja, dobrze. Status zdolności. Zobaczmy nasze zdolności. Tak, mamy ryzykowny umiejętność, która wymaga trzy A P. Niestety nie mamy w ogóle A P, więc idziemy na nowe piętro. <laughs> B zero pięć F. Zapisujemy grę i niszczymy roślinki. Diamentowa kraina. Jakaś, dobra, idziemy w górę. I mamy przywódcę pię-, przywódcę piętra, taka dziw-, oj, oj, oj. Spoko, mamy dwa bossy. To już jest, będzie trochę trudniejsze. Gdybyśmy mieli A P, użylibyśmy. Dobrze, zapiszmy tutaj grę na trzy save'y. Mielibyśmy skille, ale cóż. Świecąca meduza. Bijmy je. Fajna. Chciałbym mieć takiego potwora przy sobie. O nie, o nie, dużo nam zadaje? Czy mało? Jeden. Jeden. Ej! Serio, ta walka też może być bardzo łatwa, tylko zależy, ile oni mają. One będą miały H P. Jeżeli mało, to szybko sobie z nim poradzimy. Na razie już dwa ciosy poszły. No zobaczymy. Dobrze. Tym razem znowu jeden H P. Że Naruto, Naruto włączył regenerację, tak? I nic nam nie robią. Ognisty duch. cztery H P. Tym razem już się postarali. Nie ma żartów z chłopakami widać. O, mis. Dobrze. Atakujemy dalej. dwadzieścia cztery, bardzo ładnie. Kula ognia. Dobrze. Ciekawe, czy to już ostatni boss, ostatnie bossy, czy jeszcze będziemy mieli kolejne piętra.
Dobrze, <clears throat> bo jak wyjdziemy, to mamy, mam zamiar wrócić do... O, pokonaliśmy jednego. Teraz sobie zapiszemy po tym ataku. Mam zamiar wrócić do początku gry. Tam porozmawiamy z tym tarusz-, staruszkiem, który hodował te kwiatki prypie, pry, prepea, pripea. I mam nadzieję, że on nam da ten kwiatek. I damy ten. I z tym kwiatkiem pójdziemy do tej dziewczyny. I będziemy toczyć fabułę dalej. Tak, dobra. A jak nie, to będziemy kombinować co innego. Będzie ciężko, ale się uda. Dobra. Jeszcze tylko musimy pokonać tego bossa. Mini bossa, to w ogóle wszyscy mini bossy są. Bo dość trudni nie są. Dobra. Nie będę na razie dodawał życia sobie. Jeszcze mamy na to czas. Jeżeli tak będzie po jednym rzut, po jednym cztery H P nam kusił, to jeszcze damy radę trochę pociągnąć. Naruto nie jest taki słaby. dwadzieścia cztery, dobrze. Udało nam się pokonać kolejnego bossa. sto do, tysiąc doświadczenia. O, naprawdę ładnie. Poziom siódmy. H P wzrasta o jeden, A P wzrasta o siedem. Atak o dwa, obrażenia. Dobrze, fajnie, fajnie. Naruto tysiąc trzysta, żeby doświadczyć. tysiąc trzysta do czterysta golda. Przygotuj się na następne piętro. Wow, czyli to jeszcze nie jest koniec. Jedziemy dalej. Użyj. Napój. Cóż, nie mamy aż tak dużo. Yy... Na pewno, no i nie mamy aż tak dużo potów, ale jeszcze trochę jest. Ale zauważmy, że mamy tysiąc osiemset golda. Mam nadzieję, że z tego nie stracimy. Dobra, zapisujemy. Ponieważ to tysiąc osiemset golda. Jeszcze dwieście golda i kupimy sobie naprawdę dobry armor. To jest woreczek, który weź, zapiszmy, bo ja nie chcę marnować tych potów. Żel dziób. Zapisujemy, fajnie. Dobra, jakaś dobra rzecz. Tutaj mamy potwór. Wiecie co, nie będę z nimi walczył, ponieważ no, nie mamy aż takiego wysokiego poziomu, nie mamy aż takiego A P tak dużo i mamy tutaj bossa. Trzeba skupić się na bossu, bo bossy, no wiadomo, no są trochę ważniejszymi potworami. I tu mamy jakiś fajny bardzo potwór, wyglądający jak mm, ptak. Więc atak. El Pasar. Naprawdę ładnie, ładnie. Zdziwię się, jeżeli tu będzie naprawdę z pięćdziesiąt poziomów i wtedy to już będziemy mieli wielki problem, ponieważ wrócimy bez niczego. Skusił nam aż piętnaście H P. To już jest problem. A my mu tylko cztery. A teraz pięć. Dobra, ale jakoś może sobie poradzimy.
Gdybyśmy wiedzieli, ile on będzie miał życia, to wtedy byłoby dużo łatwiej. Oj, nie. Użyjemy super napój tym razem. Byłoby dużo łatwiej. No już to mówiłem. I wiedzielibyśmy, na czym stoimy po prostu, dobra. sto H P daje. Wow, naprawdę to już jest sporo. Czym mnie atakujesz? Nie, mów, że mnie zamrozisz, nie? osiem H P. Dobra, tym razem nie zaszalał. Dobra. Mamy cztery H P. Nie, pięć. Ładnie, brawo Naruto, Naruto. Wścieknij się zaraz, wścieknij się. Zniszcz go. osiemnaście H P. Skubany. No naprawdę już coraz ciężej jest. Dobra, nieprzerwany. siedemnaście H P. Oj, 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 oj. Dobrze, zapiszmy tutaj, może wykonamy jeszcze z jeden atak bez użycia pota. Dobra. Dobrze, udało nam się wykonać jeszcze jeden atak. Niestety teraz musimy użyć pota, tylko teraz mam, mamy pytanie, czy użyjemy normalnego napoju, czy odtrutki. Dobrze, użyjmy w sumie najpierw normalnego, no, oj, normalnego napoju, czy super napoju. Użyjemy najpierw normalnego napoju. trzydzieści H P mamy w górę. Teraz on wykona atak. Mam nadzieję, że z tym strzałem... Tak, jest, lód. Dobrze. siedem H P, więc mamy szansę na dwa ataki. Zapiszmy grę. Dobra. Atakujemy, pięć H P. Ciężka walka naprawdę. Siad. Mm. Co się dzieje? Plus pięć H P, no. Atak w górę ma. Mam, znaczy dobra, czyli nic się nie stało, w sumie nic. On mi nic nie skusił, ja mu nic. Dobra. osiemnaście H P. Dobrze, zapisujemy. I dodajemy sobie H P. Wiadomo. Cóż, trzeba tak czasami. Teraz najlepiej jakbym lodem rzucił, my skusimy mu pięć H P. Ale pewnie nie rzuci. O, no właśnie. Normalny atak. Dobra. osiemnaście H P. Atak Naruto! Weź się, wyślij w kuś za dwadzieścia. pięć. No nie dwadzieścia pięć, tylko pięć. Spoko. Cóż, i tak trzeba. Jestem skłonny w tej sytuacji użyć super napój na naszą postać. Staniemy sto H P. Nie będziemy już go mieli potem, ale no dobra, no. Skoro już tu jesteśmy, to warto by było to skończyć, a wiadomo jak to się potoczy. Dobra, zapisujemy grę znowu. I atakujemy. <clears throat> Dobrze. Kolejne pięć H P. Ile masz H P? Powiedz mi. Ma dużo obrony na pewno w sumie, to jest pewne. Ponieważ kusimy mu tylko po pięć H P. No ale dobra. Jest! Nie, to krytyk. Ale pięknie, też naprawdę myślałem, że już go pokonaliśmy. Ale za krytyka też się cieszę naprawdę, Naruto. Zapiszmy grę i spróbujmy zaatakować jeszcze raz. Może nie zginiemy. No ale on też jeszcze nie zginie, więc... O dobrze, lód, akurat lód, to użyjemy sobie teraz pota.
Już mamy taką sytuację, żeby użyć napój. Dobrze. No to chyba jest już jest najtrudniejsza walka na razie w naszej grze. Którą do tej, do tej pory, w której do, w tej grze do tej pory mieliśmy, to jest właśnie najtrudniejsza walka. siedemnaście H P zapisujemy. Czyli skusił mi połowę tego, co sobie dodałem. Super, ale to zawsze coś, no. Mamy, o, cztery H P, mamy zawsze przecież te trzynaście w górę. Dobrze, dalej atakujemy. Siad. Kurczę, skusi nam siedemnaście albo osiemnaście. Nie, pięć H P w górę. To to, siad to H P w górę, dobrze. dziesięć, pięknie. Naprawdę pięknie, brawo, brawo. Naruto zapisujemy. Opłaciło się pięć H P w górę i on nam nic nie zrobił. Super. O nie, o nie, osiemnaście. Oj, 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 oj. Wczytujemy grę. Sprawdzimy, czy znowu użyję to samo. Tak. Dobrze. Dodajemy sobie życia. Mamy ułatwienie po prostu takie. Kurczę, no. Nie. I co się stanie? Pokonany. Grupa pokonany. Dobrze, wyszliśmy tutaj, ale wracamy tutaj do naszego. Naszej postaci. Tu zaczynamy przed bossem, tu jesteśmy na bossie. Kurczę. Tabletki, polny dysk. Jaskiniowy dysk mogę użyć to coś? Nie. Polny dysk? Nie. Tabletki? Co mi dadzą tabletki? Sprawdźmy. Kurczę, no ale ten boss już nie mamy z nim szans, no. Cóż. Niestety, tak musi być. Chyba że użyjemy obronę. Damy radę? Nie. Cóż, nie daliśmy rady bossowi. Mam nadzieję, że chociaż pieniążki nam zostały. Spróbujemy pokonać go kiedy indziej. Zmarnowaliśmy dużo bardzo potów, ale no cóż. Dobrze. W porządku, Naruto? Kropki, kropki, kropki. Dobrze, jesteśmy tutaj. I idziemy. Tak, weźmy, zobaczmy teraz, czy mamy pieniążki. Złoto sześćset dziewięćdziesiąt trzy. Dobrze, czyli nic nie zarobiliśmy. Rzeczy, tylko trochę straciliśmy rzeczy. Ekwipunek. No dobrze, no, tak. Spoko. Mamy tak. Duży problem dosyć, ponieważ nie mamy w ogóle itemów.
Cóż. <laughs> Tak bywa. No dobra. Żadnych rzeczy. Z bossem nie mamy szans. Dobra. Chyba że od samego początku z nim walczmy. Dobrze, to ja tutaj zaczynam i pokażę wam końcówkę bossa. Tylko końcówkę. Jak go będziemy niszczyć albo jak jeszcze będziemy żyć. Dobra. Dobrze, wracam do was. Nie mamy szans z tym bossem na razie. Jesteśmy po prostu za słabi. Cóż. Yy, itemków też nie mamy za bardzo, więc yy, tutaj założę, co mamy. I mam zamiar skoczyć teraz, kupić jakieś rzeczy. Mamy siedemset golda, jakieś nawet zwykłe. Cóż, później tam jakoś pójdziemy. Niestety teraz nie damy rady. Więc no, przykro mi <laughs> bardzo, ale prosta rzecz, że jak nie wychodzi, trzeba przyjść później. Dobra. Dobrze, ja od razu yy, wziąłem tak, że przegrałem z tym bossem, nie tracąc, nasz, nie tracąc naszych... Chyba. Chwila. Specjalne, tak? Nie. Naszych potów. Mamy nasze poty? Nie mamy. To jest dość dziwna sprawa. No dobra, nie mamy. Nic nie mamy. Dobra, idźmy tutaj zobaczyć, czy ma na, dla nas jakąś tanią zbrojkę. Kup. Oj, dużo lepsze. To ta nasza fajna zbroja, na którą prawie by nas było stać. Znaczy już na pewno byłoby nas stać. No cóż, nie stać nas. <laughs> Dobra, weźmy zbroję z brązu. Oj, lekką zbroję. Jedną. Y, możemy kupić też tarczę, która nam doda na pewno też obrony. Y, ale wstrzymam się z tym i skoczę najpierw po miecz. Do zobaczenia. Ekwipunek. Naruto. Tormy na razie. Te torma ma duży atak, więc lekka zbroja. Dobrze. Mm, tak, idziemy nasz kupić sobie miecz jakiś, przyspieszamy trochę. Dobra. Ostra kość bambusowy nóż. Też, o, to ciekawe, nóż jest bardzo ciekawą bronią, czterdzieści dwa. Dobrze, tutaj mamy siedemdziesiąt też dla proca, ale nie, dobrze, kupmy sobie nóż za trzysta osiemdziesiąt. To już jest bardzo duży wynik będzie i tak. I nałożymy go dla naszej postaci. Tormy. Oj, Naruto.
Dobrze, Naruto, nałóż nóż. Pięknie, dużo większy atak hełm, dodatki, dobrze, no niestety, no cóż, bywa. Czasami trzeba coś stracić, wielki fail po prostu, tak? Tak. Ale kontynuujemy naszą fabułę, się cieszę, w sumie wróciliśmy do naszego normalnego miasteczka pięknego. I dobrze, kupimy poty, ale to w pierwszej mapie, bo wiem, gdzie to było. Dobra. Lecimy w dół. Dobra, to tutaj i tutaj, Perselite. Perselite, dobra. Więc skoczymy teraz po mikstury. Kupimy, ile nas będzie stać, bo one się przydadzą. Witaj, oglądajcie co chcecie. Oglądanie jest, no, nic nie kosztuje przecież. Tak, pamiętam, mówiłaś mi to już. Napój trutka, później tabletki, dziwna szpilka, dobrze. No ale za P nadal nic. Kup. Kupiliśmy ze cztery. Dobra i to. Ekwipunek, Naruto. No i nie ekwipunek, tylko rzeczy. Mamy cztery napoje, a więc tak, czyli w starej grocie zostaje wszystko, co tam wynieśliśmy. Dobrze, i co wynie... i nic nie wyniesiemy, ale niestety polegliśmy. Dobrze, dzień dziadek był tutaj gdzieś. Zapiszmy sobie grę, żeby już do tamtego nie wracać. Nie, nie wracam już do tego. Hełm, potrzebuję kilku kwiatów. Cóż, chyba mógłbym wam kilka dać. Ale, ale okłamaliście mnie. Jednak podaliście moje, podeptaliście moje kwiaty, no nie? No tak, no. Niestety, przepraszam. Ech, pomogę wam, ale to będzie kosztować pięćdziesiąt golda. Kurczę. Rany, nawet nie macie pięćdziesiąt golda przy sobie? No, sądzę, iż mogę wam je dać za darmo. Dziękuję. Kropka, kropka, kropka. Nie, nie, niczego się nie nauczyliście. Sami się w to wkopaliście. Nie dasz mi? Proszę. Kurczę. Nie mamy tych kwiatków, tak? Yy, użyj i tutaj mamy owoc wiatru, ubranie, kwiatu nie mamy. Dobrze, musimy nazbierać pięćdziesiąt golda. Cóż, dobra. Poniszczę chwilę ten i zaraz do was wrócę. Dobrze, jestem i zdobyłem dziewięćdziesiąt golda, pokonałem parę potworów szybko, tak zwykłych, takich zwykłych i dodatkowo Torma dobił level, z czego się cieszę, więc jest dobrze, więc musimy jeszcze dodatkowo użyć napoju na Tormie, ponieważ on ma mało H P. Dobrze, więc idziemy. I jeszcze zaraz sprawdzimy, o co chodzi z księgami. Tymi u tych tym. Chyba potrzebujecie kilku kwiatów. Cóż, chyba mógłbym wam kilka dać, ale kumajcie, no nie. Kosztować pięćdziesiąt dolarów. Kwiaty prepay, schowałeś, super. Dziękuję. Mamy, przecież znaleźliśmy paru alchemików, którzy nam zafundowali księgi jakieś tam, coś tam, coś tam. I dzięki temu oni mogą nam zrobić jakieś przydatne przedmioty. To było tutaj? Nie, to nie było tutaj. Zaraz ich znajdziemy.
Dobra, to możliwe, że to było tutaj, ale też chyba nie. Nie. Dobrze, najwyżej oddajmy najpierw te kwiatki. Dobra. Gdzie to było? Dobra. To tam, na górze. Dobra. Będę się z wami kończył. Niestety w tym odcinku zaliczyliśmy, zaliczyłem wielki fail, po prostu... No cóż, tak bywa czasami i przepraszam za to. W następnym odcinku już będziemy toczyć fabułę do przodu, do przodu, do przodu. Wszystko pięknie ogarniemy. Dobrze, żegnam się z wami i cześć.